Siemanko do wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Rome dwa Total War, gdzie, no cóż, zostało nam tylko Neapolis oraz dwie armie, no i cóż, będziemy się bronić teraz do ostatniego żołnierza.
We fight for you, my lord.
Jest masa wrogich armii wokół nas, masa Syliów, Ateńczyków, Cyrenejki, o Rzym nawet jeszcze jakieś niedobitki są tutaj. To jest to ich ostatnia armia? Tak. No to w każdym razie, jako że w tej turze już nic nie mam do roboty, to kończę turę. I patrzę na rozwój wypadków. Teraz myślę, że się po prostu okopę w Neapolis. Będę tam czekał. Nic mi innego nie zostało. Wiecie, bohaterska obrona do ostatniego żołnierza. Aj. Kiepsko mi poszła ta seria, bardzo. Kartagina jest jednak trudnym krajem. Ja nigdy nie lubiłem specjalnie Kartaginy. Yy, znaczy nie lubię nią grać po prostu. W Rome pierwszym też nie lubię nią grać. Też mi zawsze beznadziejnie nią, nią, nią szło. Dobra.
At your command.
Czy moja armia nie może się ruszyć, a na forsownym marszu?
I don't care how tired you are.
Może. I nie dojdzie. Nie. Nie, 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 dobra. Czytałem miasto, tu jest okopana, ponieważ chyba sabotaż był jej. Dobra, wspaniale po prostu.
My lord.
Właśnie, na to liczyłem.
How can I serve Carthage?
No dobra, tu już mi się oddziały powiększyły, tak więc zlikwiduję te dwa oddziały.
I live to serve the mighty Carthage.
Czy mogę jeszcze jakiś oddział zlikwidować, który jest mi potrzebny?
Serve the mighty Carthage.
Nie bardzo. Wszystkie mi oddziały są potrzebne. W każdym razie, wy się tu brońcie.
How can I serve Carthage?
Dobra, kolejna tura. Ile tu jest wysłanników? Oni chyba już się zorientowali, że nie, pokoja, nie pokonają mnie armią, to po prostu tak wysłannika, wysłanników we mnie rzucają. Kolejnych i kolejnych, aż po prostu mnie wysłannikami zniszczą. Oni nie, oni nie pokonają mnie armią. Oni pokonają mnie wysłannikami. O, Etruskowie przyszli. Chyba chcą mnie dobić. <coughs> Hmm. Kolejny szpieg. Miło.
No i cóż, czyżby teraz obrona tego miasta przed siłami wroga? Wow, no cóż. Dlaczego poś... Kurczę! Ale mnie zrobili. Sabotowali mi chyba armię, teraz oni po prostu nie mogą przyjść z posiłkami. Yy, mają... Mm, po prostu nie mogą się ruszyć w tej turze. W takim turze, no cóż, naszych pięciuset pięćdziesięciu sześciu ludzi przeciwko ich sześciuset. Ostatnia bohaterska obrona nas czeka. Ostatnia walka. Zwyciężymy to albo zginiemy. Ale mnie zrobili, kurczę, sabotowali mi armię. Tak to to zwyciężył bez problemu, to jest garstka ich. Ale nie, moja armia jest sabotowana i ruszyć się nie może. No w każdym razie, rozstawiamy tutaj naszą armię.
Crewed by fighters and
Naszą, naszą armię, pff, naszą flotę. Was tu.
our missiles await your orders.
Du, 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 was tu i was tu. I rozpoczynamy bitwę. Od razu wysiadajcie.
Support ships at your command. These rebels are fools to believe they can stand against us. They have courage, I grant.
Wow, ale ten statek wygląda epicko. Szkoda, że mam samych procarzy, właściwie mam tutaj tylko kilku hoplitów, to libijskich, najsłabszych. No ale cóż, w flocie się nie rozwijałem w ogóle.
Sure!
I także na te oddziały w ogóle. E, tak, moi chłopi, niech przyjdą tutaj, bronimy się z centrum tak w ogóle. Nie zamierzam pozwolić, żebym bronił się gdzie indziej. A potem nagle, jep, centrum przyjęte. No. Co nie, nie chcę czegoś takiego. Mm. Wyszli mi żołnierze, wspaniale. W takim razie wybiegiem, biegiem wszyscy do punktu.
Missiles at your command!
Dobra, przyspieszmy, mam nadzieję, że nie dojdą. W sumie nawet możemy zwolnić. Wysłali dwa oddziały przodem łuczników italskich. Mhm. A nie, już jeszcze też posłali. Dobra. Biegiem jednak, sorry, bo oni chyba biegną. O, zawrócili. Dobra. Pewnie znowu coś się zbaguje.
I zaznaczę, które do nich idą. Idą tędy, świetnie. Ustawiamy nasz oddział tutaj. E, naszych chłopów również tutaj. Ok. I pauza jeszcze. E, naszych włócz oszczepników tutaj. Chłopów to właśnie o tu. I tu. E, I ten oddział ostatni tutaj. Ok. O, nie się zwolniłem do tempa. Wy tak, nie uciekać. Wy też nie uciekać. Poślijcie ogniste pociski w nich. Wy tak samo. Falanga, panowie. O, pięknie, przynajmniej zadami duże straty. Oszczepnicy. Wow. O cholera. Dobra, zrobili mnie. Teraz mnie zrobili. Szlachetna piechota italska. Co to za oddział? No. Piechota italska, tylko że bardziej szlachetna nazwa. <laughs>
The gods are with us! At the double!
We await your orders. Up! Hoplites, ready!
Javelin men! Advance at speed! Baal Hamon gives us strength!
O! Tyłem się do mnie ustawili? Rzucaj nich oszczepami teraz.
The men are wavering.
Do tamtego oddziału.
Our Awaiting orders. As you wish.
Hoplites!
Hmm. Ten oddział niech rzuca.
Javelin men!
Pięknie. Ten oddział niech lepiej nie rzuca. Tak, jasne. No. Eee, gdyby to był mój oddział, to byliby wrogowie, to by już połowy mojego oddziału nie było.
Our general is under attack.
Zapewne. Ale mamy napikowane tutaj. Wow! Dobra, tutaj nasi już walczą. Z łucznikami italskimi.
For the people of Carthage!
One of our units has used all its ammunition.
No, walka.
Ready?
Panowie, walka wręcz.
Ready yourself! Forever loyal!
The men are wavering.
Walka wręcz. Och. No i cóż. Dobra, przyspieszamy. Przyspieszmy.
Our men flee the field of battle.
Ach.
This is a shameful.
Zakończ. Niewielkie straty daliśmy, kurczę. Ach. I przegrywamy. Oj. Obowiązek wzywa, bracia Balla. Już nie wiem, ilu generałów straciłem. Weźmy ciebie.
At your command. My lord. Faster! Damn you all! Burn it!
Weźmy łupieżcę.
We fight for you, my lord.
No i cóż, to koniec.
On the move, my lord.
Wycofajmy się tu. Flota zniszczona. Osada utracona. Umowa handlowa rozwiązana. Napotkane frakcje. Dobra, prawdopodobnie już ostatnia tura. Skąd my mamy przychód? Aha, dobra, z grabieży. Najgorsze jest to, że nasze armie są teraz oddzielone od siebie. Przepraszam was na chwilę. Okej, już jestem. W międzyczasie trochę wysłanników do nas posłali. Jeszcze więcej. <laughs> Sabotaż wojskowy. Mhm.
My lord.
Dobra, ta armia też niech przyjdzie w plądrowanie.
Take what you can. Ready for battle. Ready for orders.
I cóż.
Setting forth in the name of Carthage.
Czekamy.
My lord.
Jesteśmy nawet na plusie. No jest Aktarwes.
I'll heaven be praised.
Słaba.
Ready for battle.
To też jest żałosne. No to w takim razie kończymy turę. Czekamy, aż nas dobije ktoś. No i właśnie to jest. Chociaż nie mamy szans żadnych w tej chwili już. To jednak poprowadzę to. Oczywiście, poprowadzimy. Przedostatnia wielka walka Kartagińczyków. Tak. Wielka ostatnia bitwa. Garstka mężnych Kartagińczyków. Ostatni Kartagińczycy stawią opór olbrzymiej armii Aten na tym polu i będą walczyć tutaj do ostatniego żołnierza.
Pikemen awaiting order. Hoplites ready!
Zwycięstwo albo śmierć, panowie.
Into formation!
Nie ma odwrotu, nie ma ucieczki. Porażka oznacza dla nas zniszczenie. Tak więc w tej ostatniej bitwie dajcie z siebie wszystko i poślijcie jak najwięcej tych plugawych Ateńczyków do piekła. Rozpoczynamy bitwę. Pięknie od razu formacja. <clears throat>
And people watch us. If we are destined to die this day, let us take this filth with us.
I czekamy, aż wróg nadejdzie. Jeszcze dajmy kamer kamerę filmową.
Drag them with us to the underworld.
Albo jeszcze nie. Najpierw przyspieszmy i poczekamy, aż dojdzie do nas.
We will not go
Trochę daleko się ustawiłem, mogłem bliżej, ale dobra. Niech będzie. Idą legiony Kartagińczyków. Legiony. Nie mam rady prawdopodobnie skasować im pentalisów, ponieważ mają konnicę. Chociaż może. Gdzie jest ich generał, tak by the way? Tutaj. W sumie mogłem pokierować moją konnicą. Zniszczyć ich konnicę. Zniszczyć pentalsów. Spróbujemy. Już kruki się zbierają nad polem bitwy. Wiedzą, że dzisiaj będą ucztować na ciałach poległych. Całą jazdę przemieśćmy tutaj. Okej.
Our general's under attack.
Łaj! Zahaczyli. A. Dobra, teraz stracę konnicę. Cofnąć się.
Quickly now!
O, dobra. Walczę z tymi. Wy też. Do przodu, panowie. Do przodu.
Awaiting orders, my lord! At the double! Forward!
O, nie zahaczcie.
Quickly now!
Dobra, mnie zahaczył i zginął.
The men are wavering.
Pięknie, prosto na ich plecy. Przynajmniej część z nich zabijemy, nim nadejdzie nasz kres.
The men are wavering.
Okej. Przejedźcie teraz przez nich, uderzcie na ten, bo tu już hoplici nadchodzą.
The men are wavering.
Uciekajcie, idioci!
Quickly now! Riders, advance!
As you say!
Dobra, przynajmniej części udało się oderwać. Uderzcie na tych.
The men are wavering.
Pikemen!
Cavalry!
Nie chcę ich
As you command! Ready!
przestawiać.
Our general has fallen.
Dobra, wódz Polek.
Forward! Engage! Surrender!
Nie uciekaj z pola bitwy, tchórze. I tak czeka was śmierć. Wrogowie was dopadną, dościgną, jeśli uciekniecie, więc przynajmniej zostańcie na polu bitwy i walczcie do końca.
The men are wavering.
Armia poniosła straty. <laughs> Armia została zniszczona, jak nie poniosła straty. Straty to można ponieść, jak się traci powiedzmy jedną czwartą armii, a jak straci się mniej więcej dziewięćdziesiąt osiem procent armii, to wtedy się nie mówi o stratach, tylko się mówi o zniszczeniu armii. No chyba że chce się, żeby to wyglądało ładnie w raportach, że armia poniosła drobne straty.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Dobra, koniec. Zakończ bitwę. <laughs> Minimalna porażka. Wow, ale straty ponieśli duże. Krwawo zapłaciliśmy za nasze życie. Tak. Oj. Oj. Zaszczytna śmierć. <coughs> Więcej wysłanników, więcej wysłanników. <laughs> To wszędzie mieczyki, że wielkie bitwy tu się stoczyły. <laughs> Świetnie. Śmierć z honorem. Sabotaż wojskowy, próba zabójstwa, dezercja. I mamy teraz mnóstwo pieniędzy i mnóstwo dochodów.
We fight for you, my lord.
W takim razie powołujemy najemników.
I powoli wyniszczając wszystko po drodze idziemy.
At once. You have further orders?
Armia Getulów już czeka na nas. Dobra, zatrzymałem się nawet tutaj.
We cannot do that.
Mhm. I kolejna tura. Tak, wiem. Mogę skończyć w tym miejscu tą serię, bo już nie mam szans, ale nie. Walczę do końca, tak jak mówiłem. Ostatnia armia Kartaginy. Ostatnia armia <clears throat> nasza. Będzie walczyć do końca. No idźcie, idźcie już z tym wysłannikami, no uparcie się, bo się złośliwi. <clears throat> Czy ja nie mam jeszcze swoich wysłanników? Chyba. Zobaczę zaraz. Chyba jednego mam. Jeszcze. <laughs> Może. Zobaczę zaraz. Wydaje mi się, że przeżył mi jeden. Oj. <sighs> Kolejka agentów. Świetnie. Mhm. Tak. Próba dywersji. Próba zabójstwa.
Baal Hammon be praised.
Możemy w wojsku nawet nająć. Opracowujemy kolejne technologie? A co tam?
My lord.
No cię ruszyć to nie możemy, bo nie możemy tu przejść, chociaż...
March! Our path is blocked.
O, fuck. Nie, nie możemy się ruszyć. Okej. To dalej stoimy tu i plądrujemy. Nasza armia została okopana.
We cannot pass here. Our path is blocked.
Tryb plądrowania dalej.
Burn or steal, but take it from them.
No i czekamy tu. I przybyła nasza śmierć. Armia Etrusków. Ostatnia bitwa, panowie i panie. Walczymy do końca. Tak. Dzisiaj zginą synowie Kartaginy, ale zginą oni w glorii i chwale.
Tak jak przystało na Kartagińczyków. Falanga, panowie. Jakie malutkie oddziały. Panowie, bo również falanga. Trochę, trochę was więcej przynajmniej jest. Te, też niewielu. Tutaj za nimi zaraz. Tutaj generał.
At your command.
<clears throat> Oraz tutaj konnica. Przynajmniej konnicę mam. Tyle dobrego. Rozpoczynamy bitwę. I czekamy. Znowu za daleko się ustawiłem, mogłem się bliżej ustawić. Przepraszam was na chwilę. Okej, jestem z powrotem. Przepraszam was za to. No i cóż, czekamy. Czekamy. Ostatnie nasze oddziały. Ostatni nasi żołnierze. <laughs> Jak tam się usta poruszają? Czy on coś mówi?
Now is my hour of glory!
A. Dobra, mniejsza. <sighs> Mają mnóstwo jazdy. Szlachetna jazda italska to już chyba coś odpowiedniki szlachty. <laughs> Znaczy ta nazwa mówi. Tu pewnie jakiś elitarny oddział. <clears throat>
We are at your command.
Ready?
Panowie, rzucić się do walki.
Our orders! Spearmen ready for
Posłać do piekła ich.
The men are wavering.
Hmm. Fajnie, że słuchacie moich rozkazów.
Spears at your command! Our orders! The gods are with us!
Our general is under attack.
As you command!
Panowie, o, krzyk bojowy. Inspiracja.
The men are wavering.
Powiedzmy ten oddział. Dobra, przyspieszamy.
Our general has fallen.
Nasz wódz Polak.
The men are wavering.
Ostatni nasi żołnierze.
The men are wavering.
Zakończ bitwę.
Porażka. No i cóż, w tym miejscu kończymy tą serię. Mam nadzieję, że mimo przegranej wam się ona podobała. No i cóż, zapraszam was do kolejnej serii. I no cóż, powiem wam, że kampania była wymagająca. Pomijając fakt, że ja nigdy nie lubiłem Kartaginy, to jednak yy, kampania była wymagająca. Nie, wymagająca to złe słowo. Ona była przejebana po prostu, ponieważ... Okej, jestem z powrotem, przepraszam was za to, ale ktoś mnie znowu zawołał. No ale w każdym razie powiem wam, że ta kampania była po prostu przegięta względem poziomu trudności, ponieważ wypowiedzieli wojnę wszyscy i to było chore. Tak zwyczajnie nie ma nawet szansy zbytnio tu wygrać. Ale w każdym razie, no cóż, na pewno to nie jest ostatnia seria z Roma, bo jak mówiłem, będę nagrywał w nią sporo, ale przez najbliższy czas nie będzie nic z Rome dwa Total War, ponieważ zamierzam nagrać Medieval dwa Total War. E, dzisiaj, znaczy oglądacie to w niedzielę najprawdopodobniej, tak więc e, pierwsza seria nowego, e, kolejnego Total War'a powinna się pojawić w poniedziałek, tak więc zapraszam już was do niej. E, co do Roma dwa, to będą się pojawiały oczywiście kolejne serie z niego. Mm. Chociaż w najbliższym planie mam jak na razie tylko serię koopa, prawdopodobnie gdzieś tak w listopadzie. No i cóż, jeszcze raz mam nadzieję, że wam się seria podobała i zapraszam was oczywiście do kolejnych filmów i serii. Do zobaczenia, cześć!